Witajcie, to już kolejny odcinek Epic Mikcey 2. Chyba no trochę długo wyczekiwany, bo trochę długo nie robiłem, bo nie miałem okazji, ale teraz idziemy. Skończyliśmy już w czwartym świecie, czyli tęczowych wodospadach.
Popatrz, to kałamarz pełen niewidzialnego atramentu. Powinniśmy natychmiast go zbadać. Jeśli pomalujemy farbą kreskówkę wokół kałamarza, zapełni się on niewidzialnym atramentem. Kiedy wskoczysz do niewidzialnego atramentu, staniesz się niewidzialny. To takie oczywiste, kiedy mówię to na głos.
Dobra, wchodzimy.
Niewidzialny atrament jest śliski, więc przy zbyt szybkich ruchach albo podwójnym skoku ześlizgnie się z ciebie.
Okej, czyli musimy iść na slow motion. Okej, zrobimy sobie truchcik taki. O taki. Ha? Gaz! Nie wtrącę się!
Niewidzialny atrament jest śliski, więc przy zbyt szybkich ruchach albo podwójnym skoku ześlizgnie się z
O, o, o! Okej, musimy tam wrócić. Dzięki. Pójdziemy sobie o takim truchtem. Gdzieś o takim, o, zmusza mnie gra, bym biegał. No nieważne, wytrzymam. Okej. Okej, teraz nie mogę iść na speed motion. Czyli muszę ciągle na slowa. Okej, teraz. Nara, chyba. Won. Okej. O! Kluczyk. Jak nie został ten.
Możesz.
Okej, czekajcie. A, to nie do mnie. Dobra. Kontynuujemy. Niepotrzebnie tak marnowałem ta. To jest tam? To. A tam to. Może najpierw na początek pójdziemy tam? Może mi się tak zbytnio nie przyda pomocna dłoń, nie wiem. A. Szkic!
Ja się nie
Otrzymano nowy przedmiot. Ilustracja 6. A, to nie był szkic. Okej, yeah! Shit. Okej. Może teraz. Okej. Okej, już! Dziecinnie proste. Okej, skok. Ui! Au, O, nowi wrogowie. Zabić ich! A masz! Staniesz się dobry! Albo cię zabiję, albo cię zabiję tym czymś. A, rozcieńczalnikiem. Świetnie, życie dla Mikiego przydałoby się. Staniesz się dobry! Jesteś dobry, jupi! Dlaczego ciągle trzymasz rozcieńczalnika? Nieważne. Okej. A, to tędy gdzie szliśmy, więc nie. Okej. Okej, podnoś się, czarnuchu. Czarnuch. Okej, złoto!
Wróciłem i czuję się jak nowonarodzony.
Nowonarodzony to już jesteś, Oswald. Okej, jak się tutaj te... A, dróżka.
Nieścieralny atrament na pewno pomoże nam pokonać te wodospady.
Gdzie jest ten nieścieralny?
Atrament jest twardy jak pancerz kraba. Nawet rozcieńczalnik z niego spłynie. Ale musisz uważać. Skorupa rozpada się podczas ruchów. Jeśli zostaniesz uderzony zbyt wiele razy, skorupa się rozpadnie. Ale przynajmniej będziesz miał czas złapać oddech. Ojej! Za tymi wodospadami coś jest!
Co? Gówno. Oswald, ty też jesteś złoty. Ta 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 ta. Golden Mickey. O shit.
Wodospady są przeszkodą, ale moglibyśmy je pokonać dzięki nieścieralnemu atramentowi.
Okej, nieścieralny atrament. Ui, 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 ui. Okej.
Chyba nie za to. A, za tamtym. Au.
Nieścieralny atrament na pewno pomoże nam pokonać te
Nie przypominaj mi gad! Ok. Już!
Atrament jest twardy jak pancerz kraba. Nawet rozcieńczalnik z niego spłynie. Ale musisz uważać. Skorupa rozpada się podczas ruchów. Jeśli zostaniesz uderzony zbyt wiele razy, skorupa się rozpadnie.
No wiem, gaz!
Czasu złapać oddech.
Shit! Tak. Pocałuj się! O! Seksują. Nie, już nie.
O rany, to podstacja projektorów. Widzisz te wodospady? To one zasilają urządzenie. Idź do platformy obok wodospadów i spróbuj znaleźć przyczynę.
Co to jest? Ule! No zabiło mnie na hita! Nie, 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 Miki! Widzicie, to jest sztuczka. Miki może powrócić do życia, tylko że... No, co to?
Najwyraźniej nie działają leje do uzyskiwania mocy z wodospadów. Sprawdź, czy tym urządzeniem da się je znowu uruchomić.
O! Zrobię tu sobie zdjęcie.
Ej, a ty co tam robisz?
Mały Pit!
Moglibyśmy zadać ci to samo pytanie, mały Picie.
Ja? No ja to pracowałem sobie tutaj, zanim się zatrzęsło.
Mały Pit ma sukienkę.
Wtedy projektory się włączyły. Od tamtej pory próbuję je naprawić, a jak mi się uda, to się wreszcie stąd wydostanę.
Mały Pit ma sukienkę.
To ja tutaj siedzę, próbuję naprawić ten złom, a ty idziesz i ją załączasz. I teraz dzięki wam jest cała masa kłopotów. Tam są rury, tak?
Cała masa.
Wypadałoby coś z nimi zrobić, więc do roboty!
Ej, a ty nam nie rozkazuj, panie rozkazywacz. Zrobimy tutaj sobie małe zdjęcie.
Widzisz tę rurę na samym środku? To weź ją i podłącz jak trzeba!
Czekaj. Słucham! A, chyba nie do mnie. Okej. Czekajcie. Dobra, do następnego odcinka. Nara.